Dzień dobry Państwu, nazywam się Monika Bernasiak, a dzisiaj zapraszam Państwa do specjalnego odcinka Q and A, czyli pytania, e, do mnie wysyłane przez Instagram, przez, e, TikTok i przez, e, YouTube. Będą tutaj wszystkie, myślę, że poruszone, a jeżeli nie będą, to w drugiej części na pewno je poruszę, bo gdyż tych pytań dostałam dość dużo. I na przykład takie pytania dość mm, polegające na mojej wiedzy dotyczącej perfum. Myślę sobie, że odłożę na potem, gdyż muszę troszeczkę więcej się, em, zorientować w temacie na przykład przejęcia marki Byredo przez koncern, koncern L'Oreal. Monika zadała mi pytanie, jak zaczęła się moja miłość do zapachów. E, no trudno powiedzieć, w którym momencie konkretnie, e, gdyż, e, coś z głową zawsze miałam, jeśli chodzi o, o zapachy i o, mm, o zapamiętywanie w ogóle woni. E, miałam po prostu szczególny zmysł do tego, aby woń, e, i moją pamięć zapachową przypisywać, mm, do danej, e, danej, e, przygody bądź danej w ogóle wi-, wizualizacji mojego życia wcześniejszego. I tak, e, do dzisiaj mi się na przykład fioletowy palmolive kojarzy po prostu z, z traumą związaną z wakacjami nad morzem, jak miałam lat może tam czternaście, e, kiedy byłam, e, pierwszy raz tak naprawdę sama bez rodziców nad morzem, e, z moją ciocią, e, i, i ten palmolive, ten zapach fioletowy mi się z tym właśnie kojarzy, z takim przeżyciem dość nie, nieciekawym. Zapomniałam butów, klapek do chodzenia, e, po domu i, i ciocia trochę tak nie, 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 niegrzecznie powiedziała o mnie i, i to pamiętam jako dziecko i zapamiętałam i, i dzisiaj mi się ten kojarzy, ten zapach właśnie tak. Natomiast jeśli chodzi o, o zapach natury, to, to bardzo przyjemne to są oczywiście, oczywiście sugestie i jakieś wspomnienia. A jeśli chodzi o miłość do perfum, byłam konsultantką Avonu wtedy, kiedy już mogłam być. Chyba miałam wtedy szesnaście lat. Jeździłam na wszystkie możliwe kursy, szkolenia, na wszystkie możliwe, wiecie, jakieś, em, spotkania typu na festynach, takie z-, zbieranie konsultantek i tak dalej. I za to dostawałam właśnie buteleczki perfum, które uwielbiałam zużywać na wielką, wielką skalę. Byłam poja-, po prostu pochłaniaczem tych perfum. Y, I, i chyba wtedy, wtedy się to zaczęło. Potem, tak jak kiedyś już mówiłam, mój brat zajął się sprowadzaniem, importowaniem towaru z Niemiec i tak powoli zaczęłam, e, wchłaniać, e, perfumy również takie trochę, wiecie, bardziej ekskluzywne. To były czasy, e, rok dwa tysiące, dwa tysiące jeden. I właśnie wtedy zaczęła się moja miłość do perfum. Myślę, że najbardziej, mm, wtedy poszalałam, jeśli chodzi o takie wyższe dla mnie półki jak, e, Cindy Crawford czy, czy Celine Dion, e, czy to były też już zapachy Ultraviolet, Paco Rabanne. To były po prostu moje magiczne, magiczne czasy.
I wtedy zaczęła się, myślę, taka miłość. Natomiast kiedy wpadłam na pomysł tworzenia perfumerii, no powiem Wam szczerze, że było to przypadkiem, gdyż jak pewnie już mnie oglądacie, wiecie, że mam problem z biodrem. Mój problem z biodrem trochę jest skomplikowany, gdyż tak naprawdę nie wiadomo, z czego się pojawił i jaki był początek tej mojej, mojej walki z moim biodrem, gdyż jak byłam dwuipółletnim dzieckiem, miałam operację, miałam operację, która polegała na włożeniu biodra do panewki. Albo miałam wyrwaną nóżkę przy porodzie, tak zwaną dysplazję biodrową, która była nieleczona, albo po prostu miałam taką wrodzoną wadę. Tego nikt nie wie w moich dokumentacjach, może bym powiedziała w braku dokumentacji, nie doczytałam się, jak, jaki był powód tej mojej, um, mojej dolegliwości. Natomiast de facto moja noga wtedy, kiedy miałam dwa i pół latka, miała, była dwa i pół centymetra krótsza od drugiej, więc dość duża, duża była nierówność. No i tą nogę mi zespolono takim specjalną blachą, która miała mi te, to, to biodro utrzymać na miejscu. Tą blachę powinnam wyjąć po, po jakimś czasie, po, po ośmiu miesiącach od operacji, nie została mi wyjęta i właśnie e, półtora roku temu tą blachę wyjmowałam, dlatego że panewka, którą mam w nodze, tą naturalną, była już na tyle wytarta, że czekała mnie kolejna wymiana panewki, a panewka nie mogłaby być ułożona w biodrze, gdyż była blacha, która przeszkadzała w tej panewce jakby do tego biodra wejść. Więc tą blachę najpierw trzeba było wyjąć i po ośmiu miesiącach miałam kolejną operację. No, tak naprawdę nawet nie po ośmiu, chyba tylko po dziesięciu. I w związku z tym, że miałam właśnie chore biodro, pewne zawody w moim życiu były niemożliwe. Tak naprawdę wiedziałam o tym, że nigdy nie mogę mieć zawodu stojącego. Natomiast życie mnie tak ukierunkowało, że właśnie zaczęłam zajmować się sprzedażą kosmetyków, perfum, wówczas właśnie importowanych przez mojego brata z Niemiec. I powiem Wam szczerze, że moja praca była stojąca. I jak już miałam, byłam w trzeciej klasie, trzeciej, tak, trzeciej klasie liceum, miałam osiemnaście lat, już zajmowałam się sprzedażą do kosmetyków brata na cały etat albo na i półtora etatu. <laughs> I potem razem z moim przyszłym mężem postanowiliśmy również jakby sami na swój własny rachunek zajmować się sprzedażą tych kosmetyków i tych, tych różnych produktów właśnie z, sprowadzanych z Niemiec, między innymi perfum również. I ja wtedy tylko i wyłącznie stałam przy, przy moim kramiku i, i sprzedawałam w centrum handlowym na takich wyspach. Nie wiem, czy kojarzycie takie wyspy malutkie, one by miały małe czynsze i wtedy właśnie można było, e, można było jakby tak na mniejszą skalę sprzedawać e, kosmetyki i mniej być jakby e, uzależnionym od, od kosztów. Natomiast e, właśnie po urodzeniu pierwszego dziecka trafiłam do no, mojego ortopedy z bólem nogi, z bólem biodra i on mi powiedział, że pod żadnym pozorem Nie powinnam, nie powinnam, przepraszam, zastanawiam się, czy to nie było przed urodzeniem pierwszego dziecka. Nie powinnam właśnie mieć pracy stojącej. E, więc zaczęliśmy się z mężem zastanawiać, co dalej, bo gdyż nasza cała jakby nadzieja i całe nasze marzenia i całe nasze w ogóle plany były oparte właśnie na tych kramikach stojących, a przy tym, przy tym ja już nie mogłam pracować. Więc postanowiliśmy szybciutko otworzyć mały sklepik, w którym będę miała, wiecie, po prostu miejsce do siedzenia. Jak nie ma klientów, to będę mogła sobie tam usiąść i odpocząć, a jak są klienci, oczywiście wstać. Dlatego pierwsza perfumeria była taka malutka perfumeria, dwadzieścia metrów. Pamiętam, że nie mieliśmy pieniędzy absolutnie na towar, więc słuchajcie, kupowaliśmy różne perfumy i otwieraliśmy te perfumy z e, kartoników i stawialiśmy kartonik osobno i pudełko, <laughs> osobno pudełko, osobno perfumy. I tak robiliśmy z kremami, tak robiliśmy, słuchajcie, z podkładami, które były w kartonikach. Mieliśmy podkłady Pupy, mieliśmy Revlon. Pierwszą markę, którą w ogóle w displayu wjechała do naszej perfumerii, to właśnie był Revlon. Potem mieliśmy Korresa, kosmetyki, już nas było stać na trochę wyższą półkę. Mieliśmy pielęgnację Korresa, e, mieliśmy, przepraszam, kolorówkę Korresa. Dzisiaj mamy już pielęgnację. Kiedyś w Polsce była kolorówka. Współpracowaliśmy z Artdeco, z, z, z markami takimi jak właśnie Pupa, jak Make Up Factory. Bardzo, bardzo dobrze wspominam również współpracę z Deborą. Uwielbiałam to kosmetyki Deborah włoskie. Bardzo fajna jakość pigmenty. Mieliśmy Nubę. Jeszcze wtedy były takie perfumerie, słuchajcie, które miały właśnie Nubę, miały, miały Make Up Factory i miały Debi. Te perfumerie to, to były perfumerie Glera. Nie pamiętam, jak one się nazywały. One miały pół kosmetyków, a połowę były, były w ubraniach. Nie pamiętam, jaka nazwa. Może Wy mi przypomnicie, to będę bardzo wdzięczna. One tak mniej więcej w dwa tysiące piątym roku zbankrutowały, więc to będzie taki, taki mniej więcej czas. I otworzyliśmy tą perfumerię. Ona zaczęła nam się rozkręcać. Potem otworzyliśmy kolejną w mieście blisko, w którym, w którym mieszkam, potem trzecią, potem otworzyliśmy, potem zamknęliśmy te dwie <laughs> i potem otworzyliśmy perfumerię internetową. I tak naprawdę mieliśmy długo, długo, długo jedną perfumerię i perfumerię internetową. I dopiero tak trzy lata temu otworzyliśmy drugą stacjonarną perfumerię. Więc mamy teraz dwie perfumerie stacjonarne, jedną internetową, ale ja tak naprawdę powiem Wam szczerze, że powoli się tak ym, wycofuję z życia perfumeryjnego. Lubię oczywiście kontakt z klientem bardzo. Wiecie, wąchanie perfum, upajam się tym, upajam się po, jakby nowościami i poznawaniem nowych zapachów. Najbardziej mnie denerwuje, co nie mogę tego w ogóle wytrzymać, zdzierżyć i znieść, jak wychodzi jakiś nowy zapach i ja szukam pół dnia, słuchajcie, po półkach, co ten zapach mi przypomina. <laughs> To jest najbardziej mm, wkurzające. Uwielbiam dobierać perfumy dla klientek, uwielbiam.
Ale wiecie co, ostatnio ja zaczęłam pracę bardzo szybko. Jak miałam szesnaście lat, zaczęłam pracować tak na pełnym etacie. Ciężko sobie to dzisiaj wytłumaczyć, wyobrazić. Miałam, byłam w trzeciej klasie i już zaczęłam pracować. Miałam, przechodziliśmy jeszcze przez różne rzeczy z moim mężem. Po drodze otworzyliśmy też taki mini bar w miejscowości, gdzie mieszkamy. No było, było różnie. Zawsze był jakiś biznes po prostu w trakcie. Nie wiem nawet skąd, słuchajcie, mi się to wzięło. Dzisiaj się zastanawiam, jakim cudem w ogóle właścicielka lokalu, w którym, który nam wynajęła na, na otwarcie właśnie takiego baru. Mieliśmy koncesję, słuchajcie, na wódkę, na wino, na piwo. Ja miałam lat siedemnaście, a mąż, wtedy jeszcze nie mąż, miał osiemnaście, więc dla mnie to dzisiaj jest abstrakcja, żeby takim dzieciom pozwolić na aż tyle, ale tak się właśnie działo. No i wtedy się właśnie wziął pomysł otworzenia perfumerii, ale ja się rozgadałam. Szymon mnie pyta, czy Eau de Cologne Armani jest wycofanym zapachem? Na pewno jest wycofanym. Natomiast Ocean, natomiast Ocean D J nie, jeszcze nie. Także jest to bezpieczny zapach. Szymon, możesz się mm, akurat w tym zapachu, z tym zapachem nie stresować. Wydaje mi się, że na razie nie, ale to trudno powiedzieć, bo wiecie, jeśli chodzi o flankery zapachów, to jest tak niestety, że jeśli jest produkowany nowy zapach, to prawie na sto procent jakiś pozostały wcześniejszych znika. Pytacie mnie bardzo wiele razy, nawet tutaj mam wydrukowanych kilka pytań dotyczących właśnie serii Zapachy Wycofane. Nie wiem, jak mam to ugryźć. Powiem Wam szczerze, że nie wiem, zastanawiam się. Na pewno kosztuje mnie to trochę pracy, bo ja nie wysysam sobie z palca takiej informacji, że on jest wycofany ten zapach i Wam o tym mówię. To są zapachy, to są sprawdzone rzeczy, więc jakbyście mogli sobie przewinąć nawet te, te filmy z początku mojej serii, to możecie sobie to sprawdzić, że te zapachy naprawdę znikają dzisiaj z rynku. Ym, trudno mi powiedzieć, czy do tej serii wrócę. Ogromną frajdę mi przynosi nagrywanie YouTube'a, więc mam, mam chęć robić to, co lubię. A to rzeczywiście kosztowało mnie dużo pracy, bo musiałam każdą rzecz, każdą informację zweryfikować, sprawdzić. Jak nie jestem pewna, to nie poruszam tego, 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 tego tematu. Trudno mi powiedzieć. Nie wiem, czy wrócę. Gdybym mogła mieszkać gdziekolwiek, gdzie by to było? Gdybym mogła mieszkać gdziekolwiek. Wiecie co, jestem cholernie związana z rodziną i z moim miejscem, w którym jestem dzisiaj. I dzisiaj nie chciałabym gdziekolwiek mieszkać, tylko tutaj, <laughs> gdzie mieszkam. Kiedyś z mężem planowaliśmy mieszkać tam, gdzie mamy właśnie perfumerię w takim centrum handlowym, natomiast tam nie miałabym rodziny. I, I to zaważyło na tym właśnie, że pobudowaliśmy dom w miejscowości, gdzie mamy rodzinę i gdzie mamy bliskich. Bardzo dla mnie jest ważne, żeby się opiekować rodzicami. Dopóki żyją, to jest dla mnie priorytet, opiekować się rodzicami. I to tego też uczę moje dzieci, żeby wiedziały, że powinny się opiekować też trochę nami, <laughs> jak już będziemy tego potrzebować.
Czego się najbardziej boję? Hmm. Podobno nie mówi się o takich rzeczach, żeby się nie zdarzyły. Ja nie wierzę w takie rzeczy, że się ma coś złego zdarzyć, dlatego się o tym, że się o tym mówi. Po prostu boję się śmierci najbliższych. Tego się chyba najbardziej boję w życiu. Bo jednak mm, ta bezsilność jest chyba najgorsza, co może nas spotkać, prawda? No niestety. Co bym zmieniła w sobie, gdybym mogła? Słuchajcie, no przekonania. Przekonania są najgorszą rzeczą, którą mam w sobie. Mam bardzo dużo przekonań. I przekonań, przekonania są takie trudne, że po prostu nie umiem czasem tych przekonań e, zmienić. One są po prostu dla mnie tak już zakorzenione, że są w środku głęboko. I moje przekonanie na przykład, że nie umiem się uczyć angielskiego, że nie umiem się uczyć francuskiego i że nie umiem się nauczyć tego, żebym była zorganizowana, że nie umiem się nauczyć tego, żebym nie zapominała o czymś. Nie umiem się też nauczyć tego, żeby się nie spóźniać, że nie umiem się nauczyć tego, żeby y, zmienić nawyk, na przykład picia wody trzy litry dziennie, bo po prostu tego nawyku nie zmienię, albo nie umiem się przekonać do tego, żeby ćwiczyć systematycznie i to mnie najbardziej w sobie denerwuje. Po prostu nie umiem i nie umiem i tak się już zaszufladkuję, że nie umiem. Uwielbiam się uczyć różnych rzeczy, ale jak na przykład już coś się zaszufladkuję, że angielskiego się nie nauczę, to się już go uczę dziesięć lat i się nie mogę go nauczyć. I to mnie w sobie najbardziej denerwuje. To jest taki największy mój niuans. Hmm. Największe moje osiągnięcie. No dzieci. Dzieci, mąż, firma, dom. Ym, moje życie <laughs> jest super. Jest bardzo gładko, lekko, przyjemnie. No może lekko nie, bo nie lubię jak jest lekko. Nawet ostatnio sobie z mężem pomyślałam, że to jest właśnie nasz błąd, bo my zawsze wybieramy tą, tę dłuższą drogę i tę bardziej taką trudniejszą, bardziej wyboistą. No ale już tak mamy. Więc nie mogę, nie mogę za bardzo narzekać, jeśli chodzi o moje osiągnięcia życiowe, to jestem szczęśliwa, zadowolona. Jaki był film? Ostatni film, na który poszłam. Oj, kino mam do tyłu. Trochę z teatrem nadgoniłam, ale kino rzeczywiście mam do tyłu. Ostatnio obejrzałam, bardzo polecam Wam serial polski um, na Netflixie. Serial się nazywa... Um, um, Boże kochany, jak on się nazywa? O, um, nie mów nikomu? Nie, nie, nie.
Mm. I zapomniałam. Nie przygotowałam się właśnie. Serial mm, o takiej młodzieży, która nie do końca mówi prawdę. Powiem Wam, powiem Wam na koniec, dobra? Przypomnę sobie i Wam powiem. A jeśli chodzi o film, to chyba byłam ostatni raz w kinie bardzo dawno temu. Na jakiejś bajce byłam na pewno. Na, dla siebie na filmie to byłam na Gucci bardzo dawno temu. A w teatrze to mogę Wam polecić wszystkie sztuki najfajniejsze, jakie oglądałam. I mniej więcej Pozytywni, bardzo fajna Pomoc domowa, polecam. Rewelacyjna sztuka w teatrze, jak macie ochotę się wybrać. Ostatnio byłam na e, fajnej sztuce z Koterskim. Mm, tytuł, znowu tytuł. Wypiszę Wam wszystkie sztuki, na których byłam i które Wam polecam pod spodem, dobra? E, I myślę sobie, że w ogóle Szalone nożyczki, jeśli jeszcze nie oglądaliście, to koniecznie trzeba obejrzeć. Ostatnio Upiór w kuchni, polecam. Nie komedia, ale też fajna sztuka. Ja w ogóle lubię przejazd, prze, przejazdy teatrów z Warszawy do Łodzi, więc bardzo często chodzę do muzycznego. Jak tylko się jakiś fajny spektakl pojawia, to ja po prostu, wiecie, pierwszy rząd i zawsze mnie tam spotkacie, <laughs> bo mam powiadomienia zaraz z kubileciku, że po prostu trzeba szybciutko bukować bilety. I dalej, co tutaj jest za pytanie? Mm, z kim chciałabyś być? Z kim, kim chciałabym być, gdy byłam mała? Hmm. Gdy byłam mała, chciałam być projektantką mody. Chciałam projektować przepiękne suknie i mieć przepiękny salon sukien takich wyjściowych. Tym na pewno chciałam być, ale kim ja nie chciałam być? Chciałam być oczywiście piosenkarką, aktorką. Moim marzeniem było zdawanie na P W S T, więc bardzo dużo marzeń miałam zawsze. Z jaką marką najbardziej jesteś związana? No otóż słuchajcie, nie jestem z żadną związana marką i naj, naj, nie mam czegoś takiego, że przywiązuję się do, do jakiejś marki bardzo, bardzo, bardzo mocno. W ogóle nie jestem, myślę, że taka, mm, nie jestem jakaś tendencyjna. Jeśli czasem pokocham jakąś firmę, to, to nie do końca na całe życie. Po prostu zmieniam to jak najszybciej, jak najczęściej. O, na przykład bardzo kocham iPhone. <laughs> Po prostu mam telefon iPhone'a od kiedy w Polsce się pojawił i nie mogę sobie wyobrazić dzisiaj innego telefonu. Ale ja też lubię nowości, więc jak się coś zaraz zmienia, jakaś nowa jest aktualizacja, jakieś fajne apki, TikTok się pojawił, music, m-, m-, jakieś nowe w ogóle rzeczy dla Do słuchania muzyki, czy do y, czytania książek, czy do... Y, staram się być na bieżąco. I staram się być na bieżąco również z, z rzeczami, które dotyczą moich dzieciaków. Więc ym, jak coś widzę ich, y, po, w, im, w ich języku brzmi ich jara, to staram się to poznać i ogarnąć, tak jak <laughs> oni to mówią. Bardzo dużo w ogóle ich języka czerpię z nich. Więc um, tak to wygląda. Jaki jest Twój ulubiony alkohol? Hmm, alkohol. Mogę Wam polecić wino maryjne. Rewelacja w Biedronce. Naprawdę niebieska butelka, polecam. To jest taki Riesling w sam raz słodki, w sam raz um, półwytrawny. Naprawdę dobre. Taki w sam raz. Polecę Wam również oczywiście mój sprawdzony sposób na delikatny, lekki drink to Malibu z sokiem pomarańczowym. Taki bardzo subtelny, ale najbardziej na świecie to chyba lubię whisky z kolą. Po prostu. Whisky z kolą, tylko nie um, jakiegoś Johnny Walkera, nie, nie, po prostu Jacka Danielsa czarnego z kolą. Tak jest, i z lodem. Koniecznie kola musi być świeżutka, taka dopiero co otwarta. <laughs> I tyle na temat alkoholu. Co najbardziej dziwi Cię w płci przeciwnej? Co mnie najbardziej dziwi? Hmm. Nie wiem. Nie zastanawiałam się nad tym. Boże, jakie pytanie tutaj mi zadała. Kto to zadał mi takie pytanie? Hmm. Czego najbardziej w życiu żałuję? No trudno mi powiedzieć, chyba niczego. Jeśli mogłabym em, powiedzieć, czego żałuję, hmm, jakichś malutkich rzeczy. Ale to jest chyba fajne pytanie. Ym, z jakiego złego nawyku byłoby Ci najtrudniej zrezygnować? Myślę, że tak. Na pewno z zapominania, <laughs> ale nawyk, nawyk spania dłużej, najtrudniej. Wiecie co? Bardzo mi się marzy, żeby wstawać wcześniej. Czytałam Fenomen Poranka. Uwielbiam w ogóle ten magiczny morning. Uwielbiam tą magię, że właśnie dzień się wydłuża, że mamy dużo czasu, że mamy dużo przestrzeni dla samych siebie, że możemy to wychapać ze swojego życia jakby tak na zawsze. Nie umiem, po prostu nie umiem wstać wcześniej rano. Jeśli mi się to udaje kilka dni, to potem to, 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 to zaniedbuję i, i nie umiem w tym dłużej tkwić. Bardzo, bardzo tego żałuję. Chciałabym to zmienić.
Najgorszy komplement usłyszałem w swoim życiu. No taki czasem, o jak Ci się fajnie przytyło. <laughs> Zdecydowanie, albo y, bardzo często y, spotykam się z, z taką znajomą, z koleżanką, która bardzo często w trakcie właśnie naszego spotkania, kiedy jesteśmy w kilka par, podkreśla mi, ale Ty jesteś ode mnie starsza, ale Ty jesteś troszkę ode mnie niższa, ale Ty jesteś troszeczkę ode mnie grubsza. To nie dlatego, że Ty jesteś troszeczkę ode mnie e, grubsza. No takich komplementów nie lubię, tak troszeczkę jestem to, troszeczkę jestem to, troszeczkę to i za każdym razem jestem troszeczkę gorsza, <laughs> więc takich nie lubię. Chyba żadna z nas by nie lubiła, prawda? Takich komplementów, ale tylko troszeczkę. E, jakiego artystę, zespół polecasz? Ja jeśli chodzi o muzykę, to uwielbiam Korteza. E, uwielbiam słuchać Korteza, Bartosiewicz. E, w ogóle moim marzeniem jest właśnie jechać na koncert Korteza. Chciałabym się wybrać, bo uwielbiam. Męskie granie lubię słuchać w samochodzie, kiedy prowadzę, kiedy jadę gdzieś daleko, kiedy już usypiam. W ogóle mam problem, z dużo, duży problem z usypianiem za kierownicą. Jak jestem zmęczona, to nie, nie kontroluję swojej, e, swojej świadomości i po prostu albo muszę puszczać e, muzykę na cały regulator, mm, albo się muszę zatrzymywać po prostu. Ale muzyka to musi być też taka muzyka, która mi wpada, wiecie, w ucho, którą będę sobie krzyczała, śpiewała pod, e, pod nosem. Nie mogę tak tylko nucić, bo, bo po prostu usypiam. Więc e, jeśli chodzi o, o muzykę w domu, to po prostu wchodzimy do domu. Kupiliśmy sobie z mężem kilka lat temu, nawet nie kilka, może dwa lata temu, taki sprzęt do całego domu. I to jest najfajniejsza inwestycja, słuchajcie, jaką ostatnio poczyniliśmy. Polecam z całego serca. E, mam w kuchni, mam, e, mam w jadalni, mam w salonie takie głośniki i jak wchodzimy do domu, to odpalamy sobie po prostu nasze Spotify i, i leci muzyka, którą lubimy i mamy osobną składankę na dzień, osobną składankę na wieczór, osobną składankę na imprezę, kiedy mamy gości. I to jest dla mnie coś wspaniałego. Ja bardzo, bardzo serdecznie Wam polecam, bo zupełnie się zmienia dom. U nas na przykład w salonie nie mamy telewizji w ogóle, więc kiedy chodzimy po domu w trakcie dnia, krzątając się, wiecie, robiąc posiłki, czy też po prostu przebywając na dole z dzieciakami, to mamy tylko siebie i muzykę. I muzyka nas po prostu wypełnia nam tą przestrzeń taką głuchą, głuchą e, ciszę. To jest coś super raśkiego, super, super, super. Uwielbiam, polecam z całego serca. Tylko na nagrywki wyciszam muzykę, żeby tutaj było cicho po prostu. Ale jak jesteśmy w domu, to muzyka jest dla mnie najważniejsza. I powiem, że tak, taki właśnie, e, taką atmosferę zabrałam od mojego kolegi z jego domu. Też u, po prostu byłam oczarowana tym, że oni wchodzą do domu, od razu puszczają muzykę i, i ta, wiecie, ta przestrzeń jest po prostu taka wypełniona. I teraz mam tak samo u siebie. I bardzo często jeszcze w piątki, w soboty i w niedzielę po pracy, bo ja pracuję również w niedzielę. Co drugą niedzielę się z mężem wymieniamy.
To odpalam też muzykę i odpalam świecę, więc wtedy jest takie, takie jakby wyróżnienie tego dnia, że to jest piątek, sobota bądź niedziela, kiedy jest jeszcze świeca zapalona. A świecę uwielbiam. Woodwicka, jakbyście kiedyś chcieli, to Wam mogę mnóstwo pięknych zapachów polecić i uwielbiam świecę Volutier. Także to żadna współpraca, po prostu bardzo lubię. Żadnych współprac w ogóle nie mam, więc proszę się nie martwić tutaj o moje rekomendacje. <laughs> I co mogę polecić Wam jeszcze? Um, co było fajne, kiedy byłam dzieckiem, ale już nie jestem, więc już nie jest fajne. To znaczy, yy, może zmienię sobie to pytanie dla mojej własnej potrzeby. Yy, fajne było, yy, fajne byłoby dzisiaj się ponudzić. Jak byłam dzieckiem, to wie, większość mojego życia to była nuda. Cały czas się nudziłam. Widzę właśnie po moich dzieciakach, że bardzo często mamo nudzi mi się, nudzi mi się, ale ja tak sobie na nich patrzę, mówię, jak mi by się chciało ponudzić. Po prostu leżeć, nic nie robić, pomazać sobie, albo porysować, albo popatrzeć w niebo i nic nie robić i się nudzić. Ale niestety nie mogę. Jak kupować perfumy? Na co zwracać uwagę, gdy kupuję perfumy? To jest fajne pytanie, zdecydowanie pytanie na ogromny odcinek, na bardzo duży, długi odcinek. Słuchajcie, resztę pytań nie wydrukowałam. Na pewno też wydrukuję i zrobię kolejną część. Fantastyczna sprawa, w ogóle pogadać sobie o niczym. A dzisiaj chciałabym Wam powiedzieć i zapowiedzieć, co będzie w następnym bliskim czasie. Będzie na pewno najnowsza odsłona Good Girl, czyli Glam, Very Glam Good Girl. Będzie na pewno co, coś o zapachu Instant Crush, bo go noszę i testuję. To jest po prostu fenomenalny zapach, ale słuchajcie, jestem zaskoczona słabo, słabym promieniowaniem, słabą projekcją ode mnie. Po prostu ten zapach jest tak ładny, tak przyjemny, ale tak krótko na mnie pachnie i znalazłam zamiennik tego zapachu. To znaczy nie zamiennik. Jak ja mówię w ogóle słowo zamiennik, to oczywiście nie jest to odpowiednik, tylko to jest coś z MyStreamu, co pachnie bardzo, bardzo do tego zapachu podobnie. Więc na pewno Was e, troszkę tutaj zaszokuję, bo to nie będzie oczywiście nic, co pokazuje Fragrantica, tylko to będą moje obserwacje, jak na mojej skórze ten zapach podobnie brzmi do innego zapachu, który na pewno znacie i który można dostać w super pieniążkach oczywiście wszędzie. No i co? Na dzisiaj dziękuję Wam pięknie. Bardzo było mi miło. Yy, jeszcze raz się spotkamy. I, i co? Pozdrawiam Was. <laughs> Dzięki serdeczne. Pa, pa.